Rower to jest świat.
Proszę Państwa, wakacje się rozpoczynają właściwie z tym momentem, kiedy przestaje dźwięczeć w szkole dzwonek. Tak wszyscy do tego podchodzą i o wypoczynku wakacyjnym teraz, jak go dobrze zaplanować, jak zaplanować wypoczynek z rodziną. Czy można ingerować w plany wakacyjne swoich dzieci? Na ile można? O tym teraz rozmowa w studiu Dorota Dominik, dyrektor poradni numer 2, poradni psychologiczno-pedagogicznej w Rzeszowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani jest pedagogiem, psychoterapeutą i
Rodzinny.
mediatorem rodzinnym. Wypoczynek jest potrzebny.
Oczywiście, że tak. Każde stworzenie pracuje i odpoczywa. I człowiek również. Wypoczynek jest niezbędny po to, żebyśmy mogli realizować wszystko to, co sobie zamierzymy, żebyśmy mogli w ogóle funkcjonować, żeby organizm w pewnym momencie nie odmówił nam posłuszeństwa. A to się niestety zdarza. W sytuacji, gdy jesteśmy przeciążeni, przebodźcowani, może być tak, że organizm bardzo szybko da nam znać, że coś jest nie tak. Zaczynamy chorować, tracimy odporność. Dotyczy to też dzieci.
Co to znaczy dobrze wypocząć? Tak najogólniej rzecz ujmując, bo za chwilę przejdziemy do szczegółów.
I tutaj na to nie ma jednoznacznej odpowiedzi, co to znaczy dobrze wypocząć, dlatego że tylu, ilu jest ludzi, tyle jest możliwości i potrzeb wypoczywania, ale też pomysłów na to. Przyjmuje się, że dobry wypoczynek to coś takiego, co pozwala nam później z jakąś taką radością i energią wrócić do codziennych obowiązków. I zarówno ten odpoczynek, który wiąże się z leżeniem na kanapie i oglądaniem platform filmowych, może być dobrym wypoczynkiem, jeżeli ktoś tego potrzebuje, jak i intensywny sport, czy oddawanie się sportom, które dla niektórych bywają nawet ekstremalne, taki, no, wszystko jedno co. Nie ma takiej definicji, nie ma pomysłu na to. Oczywiście możemy w różnych poradnikach znaleźć takie teksty, że powinieneś zrobić to czy tamto, powinieneś zrobić to czy tamto. Nie ma czegoś takiego i będę to uparcie powtarzać, dlatego nic na siłę i każdemu.
Nic na siłę. Nic na siłę, nic, tak i niekoniecznie to, co robią inni, jest dobre może być dobre dla mnie.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Dla każdego jest dobre co innego. Tak należy przyjąć.
A co jest dobre dla dzieci, które rozpoczynają dzisiaj wakacje? Dla dzieci i młodych ludzi? Dla uczniów.
Widzimy to w poradni. Pod koniec roku szkolnego dzieci są straszliwie zmęczone. I to widzimy. Zresztą też moje koleżanki, które diagnozują w poradni dzieci, szczególnie pod względem umiejętności szkolnych czy możliwości poznawczych, zauważają takie zjawisko, że dzieci najsłabiej wypadają w testach, w badaniu właśnie pod koniec roku szkolnego. Jest to dowodem na to, o czym powiedziałam, czyli kiedy jesteśmy przemęczeni, przebodźcowani, funkcjonujemy słabiej także intelektualnie.
Natomiast bardzo dobrze wypadają dzieci właśnie po wakacjach, na początku roku szkolnego. My oczywiście jako poradnia pracujemy przez całe wakacje, ale to już zupełnie jest inna bajka i też dzieci na wakacjach do nas przychodzą. Ale w każdym razie te miesiące wakacyjne, o których mówimy, są koniecznością. Dla dzieci to jest absolutna konieczność.
Właśnie i tutaj zaakcentujmy to bardzo mocno, bo to nie jest tak, że wystarczy, że dziecko nie chodzi do szkoły, nie musi się przygotowywać do kolejnych zajęć, nie musi dodatkowych lektur czytać, że ma ten wolny czas i to wystarczy, żeby dziecko wypoczęło. Tutaj myślę, że te uwagi, które za chwilę padną, powinny trafić zwłaszcza do tych rodziców, którzy być może czasami sobie nie uświadamiają, jak ważne jest to, żeby ten wypoczynek był.
Sam wypoczynek jest bardzo ważny także w takim wymiarze, że dziecko nie chodzi do szkoły, nie odrabia lekcji, chociaż z niepokojem obserwuję takie zjawisko ostatnich lat, kiedy część rodziców zakłada, że w trakcie wakacji dziecko będzie nadrabiać albo że dziecko będzie chodzić na jakieś korepetycje. No, użyję mocnego słowa i powiem, że to jest zbrodnia trochę na tym młodym organizmie. Dziecko na wakacjach również powinno mieć wolne od korepetycji i od różnych dodatkowych zajęć. Co nie oznacza, że dziecku trzeba zabudować te wakacje w jakiś taki sztuczny sposób, czyli wysyłać od obozu do obozu i wszystko ma mieć charakter rozwijający czy jakiś, bo są takie tendencje, szczególnie gdy rodzice są zasobni finansowo i stać ich na to, aby przez 2 miesiące fundować dziecku a to obóz językowy, a to tenisowy, a to konny, a to jakiś. Nie o to chodzi. Chodzi też o to, żeby dziecko miało czas na nudę. Mózg, żeby się zregenerować, potrzebuje też nudzenia się, czyli potrzebuje aktywności, my byśmy powiedzieli, takiego nic nie robienia albo zajmowania się tym, co akurat robimy robić. Jak ktoś lubi czytać, to czyta, jak ktoś lubi oglądać, to ogląda, jak ktoś lubi grać nawet, to gra, a jak ktoś lubi spać, to śpi.
No to ja tutaj oczywiście dociekliwie zapytam, a jeżeli dziecko lubi, i to w imieniu pewnie wielu dorosłych zaniepokojonych tym, jak młodzi ludzie spędzają niejednokrotnie czas, jeżeli dziecko, jeżeli młody człowiek lubi spędzać czas przed komputerem, no to czy to możemy zaklasyfikować do tej działki pod tytułem niech robi to, co lubi?
No oczywiście nie przez cały czas. My też jesteśmy bardzo czujni, jeżeli chodzi o uzależnienie od komputera, czy może już nawet nie od komputera, co od smartfona bardziej. I pewnie, że nie powinno to dziecko funkcjonować z oczami wlepionymi w ekranik przez cały czas. To sami też rodzice to widzą i my to widzimy. Ale też proszę pamiętać, że często na tym smartfonie dzieją się różne fajne rzeczy dla dziecka, mianowicie na portalach społecznościowych dziecko ma kolegów, z którymi na przykład może i powinno umówić się w rzeczywistości. Czyli skrzykują się, zmawiają się jakieś grupy, gdzieś tam wychodzą, gdzieś tam spędzają wspólnie czas. Bardzo ważna rzecz to jest to zbalansowanie tych aktywności dziecka na wakacjach, czyli takich pomiędzy tym, co on lubi robić, żeby też no nie było jakiegoś takiego postu przymusowego, że on nie dotyka komórki, bo nie. Natomiast powinno dziecko mieć czas przede wszystkim na to, na co nie ma w roku szkolnym, czyli relacje rówieśnicze, kontakty, wygłupy i takie w ogóle siedzenie ze sobą, nawet dorośli by powiedzieli, no bez sensu, oni tylko siedzą na tych ławkach i nic nie robią. Właśnie tam się dużo dzieje.
Ale też mówi się częstokroć o tym, że dobrze jest na ten czas wolny, na czas urlopu czy wakacji w przypadku młodych ludzi zmienić miejsce swojego, zmienić otoczenie, zmienić miejsce, gdzie właściwie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby tam być. Znamy te ściany, znamy te ulice, znamy te zakątki. Wyjechać i dać także oczom i naszemu mózgowi nowe bodźce.
No jasne, by było fajnie. No niektórzy mają takie potrzeby, niektórzy niekoniecznie. No istniała kiedyś cały system bardzo fajnych obozów i kolonii, teraz to jest wszystko mocno skomercjalizowane, ale w ogóle dobrą rzeczą jest, bardzo dobrą rzeczą jest wysłanie dziecka samodzielnie na wypoczynek. Oczywiście zorganizowany i oczywiście bezpieczny, czyli mniejsze dziecko, tym bardziej to wszystko powinno być bezpieczne, bo starsze nastolatki już często wyjeżdżają same pod namiot, czy wyjeżdżają same gdzieś pochodzić po górach na przykład, czy do jakichś miejscowości wypoczynkowych. Ale drodzy Państwo, no to się działo też jak my byliśmy młodzi i teraz, więc tutaj jest to normalne. Natomiast często jest tak, że rodzice oponują na przykład w szkole podstawowej, mówiąc, nie puszczę go na kolonię, na obóz, bo on jest za mały. No nie jest za mały, bo odkąd pamiętam, a pracowałam też przez co najmniej 10 lat jako wychowawca na obozach i koloniach i muszę Państwu powiedzieć, że także małe dzieci po zerówce już jeździły pierwszy raz same nad morze i nic się absolutnie nie działo. Natomiast jest to ten fantastyczny czas, który daje dziecku nieprawdopodobną sprawczość, usamodzielnia dziecko nieprawdopodobnie, pozwala na nawiązanie nowych zupełnie relacji w nowym otoczeniu, na radzenie sobie w sytuacjach trudnych. No takie dzieci, rodzice, którzy do tego doświadczają, mówią, że takie dzieci wróciły takie mężniejsze trochę po tych obozach. Oczywiście na początku na pewno były jakieś telefony, jakieś łzy i tak dalej, ale po tych 2 tygodniach, tak przeciętnie, tydzień to jest troszkę mało, po tych 2 tygodniach dziecko wraca takie bardziej obudowane, takie twardsze, mężniejsze. I taki wypoczynek z całą pewnością jest dla dziecka wartościowy.
A co z wypoczynkiem bez rodziców? No bo dzieci w pewnym wieku, kilkunastolatki już wykazują taką skłonność czy tendencję do tego, żeby nie spędzać tych wakacji z rodzicami. Oczywiście to nie jest masowe zjawisko, ale wiadomo, też próba sprawdzenia, chęć sprawdzenia siebie poza rodzicami, poza obecnością rodziców. Więc takie sytuacje, wypoczynek bez rodziców, jak to zorganizować, jak też przełamać pewnie opór rodziców, a może na to się pracuje Na to się pracuje cały rok.
I to jest to zdanie kluczowe właśnie, pani redaktor. Na to się pracuje cały rok. Pracuje się na wzajemne zaufanie, bo dziecko wyjeżdżające, nastolatek starszy, wyjeżdżający samodzielnie, to jest dziecko, które cieszy się zaufaniem rodziców, ponieważ rodzice zakładają, że no głupot nie narobi, nie będzie korzystał ze środków psychoaktywnych, nie będzie korzystał z jakiegoś takiego nieograniczonego seksu i tak dalej, bo prawdopodobnie tego się boją najbardziej dorośli. Natomiast to jest to, na co się pracuje, czyli dziecko, których przyjaciół rodzice znają, gdzie są w stanie zachować pewne reguły, czyli na przykład dzwonienie do siebie, kontaktowanie się przez telefon, wysyłanie sobie wiadomości.
Nic, tak, nic na siłę, ale jednak w ramach tego zaufania możliwość, w cudzysłowie, może nie kontrolowania, ale sprawdzania, co słychać u tego dziecka.
Oczywiście. Oczywiście. Naturalnie, że tak. Zresztą w tej chwili nowe zjawisko zupełnie, a mianowicie dzieci, te starsze, szczególnie dzieci z techników, z liceów, na wakacjach też podejmują pracę. To jest zupełnie nowe zjawisko i to są dzieci, które bardzo często też dzieci z domów, w których dobra jest sytuacja finansowa, ale też nie o to chodzi. Na wakacjach praca przez na przykład jeden miesiąc, zarobienie własnych pieniędzy też dla dziecka takiego, dla nastolatka starszego jest niezwykle satysfakcjonujące. My przed wakacjami starszym nastolatkom, czyli takim 16-17-latkom wydajemy takie opinie, bo niektórzy pracodawcy oczekują takiej opinii właśnie z poradni, że nie ma przeciwwskazań do zawarcia z nim umowy, do zatrudnienia go. I to są bardzo fajne dzieci, bardzo fajna młodzież, którzy wiedzą, co będą robić, chcą tego doświadczyć. Mam w tej chwili kontakt z taką dziewczynką, która na wakacjach, to akurat powiedziałam na początku, żeby dzieciom nie fundować korepetycji, ale to jest akurat znakomita uczennica, która na wakacjach udziela korepetycji młodszym uczniom. No i w ten sposób pracuje i w ten sposób sobie radzi. W ogóle praca wakacyjna to też jest zmiana środowiska, to też jest oderwanie się od szkoły. I też pewien pomysł szczególnie dla tych dzieci, gdzie może ta sytuacja materialna nie pozwolić na przykład na to, żeby w kolejnym miesiącu to dziecko sobie samo wyjechało.
I jeszcze pytanie o coś, co znalazłam, wertując poradniki związane między innymi z tymi relacjami dzieci i rodziców, ale także takie ustępy, także takie rozdziały związane z wypoczynkiem. Czy to prawda, że przed wypoczynkiem warto sobie uświadomić, od czego chcemy wypocząć? Pewnie dorosłemu jest łatwiej, dziecku niejako jest to narzucane w pewnym sensie całym tym rytmem pracy rocznej w szkole? No bo była nauka, teraz są wakacje, ale już wiemy.
No to już wiemy. To już wiemy, od czego chcemy odpocząć. Znaczy, ja nie wiem, bo to oczywiście zależy od pewnego poziomu wglądu każdego z nas, od czego chcemy odpocząć. Czy chcemy, bo czasem tak jest, że na przykład ktoś odpoczywa i ma jakąś tam jednak jakieś informacje, czy dostaje jakieś tam komunikaty, czy potrzebuje jakoś tam skontaktować się jednak z otoczeniem tutaj, bo bądź co bądź wyjeżdżając zostawiamy jakieś obowiązki, zostawiamy rodzinę. To nie jest tak, że odcinamy wszystko, zapominamy i zapadamy się gdzieś w dżungli, bo te kontakty zostają. Czy na przykład jakieś tam częściowe obowiązki. Ja myślę sobie tak, że to, od czego chcemy odpocząć, to się zrobi samo, bo przygotowując się do urlopu, to tak robią osoby dorosłe, ale też robią dzieci, zamykając rok szkolny. My wyjeżdżając na urlop już się do tego przygotowujemy na przykład w pracy, kończąc pewne tematy, czyli przekazując pewne zadania koleżankom, kolegom, zamykając pewne sprawy. Często osoby, które idą, wiedzą, że na przykład mają urlop zaplanowany na połowę lipca, już do połowy lipca chcą wszystkie tematy swoje pozamykać, wszystkie zadania skończyć. Czyli to jest tak trochę zamknięcie obowiązków i otwarcie się na urlop. Ważny jest też wymiar tego urlopu i tutaj oczywiście jak świat długi i szeroki, zdania fachowców są podzielone. Niektórzy mówią, że to powinien być jeden urlop długi, taki co najmniej 3-tygodniowy, co jest bardzo trudne w polskich warunkach. Niektórzy twierdzą, że lepsze są urlopy częstsze, a takie kilkudniowe tylko, takie do tygodnia. To już każdy musi sobie zdecydować, co mu odpowiada.
A ja myślę też, że bardzo ważne jest także w kontekście tego, co pani powiedziała, po prostu nasze nastawienie i czasami włączenie tej autosugestii, że nawet jeśli mamy tylko kilka dni urlopu, no to totalnie spróbujmy się oderwać od tego, co nas absorbuje na co dzień, no i wtedy ten wypoczynek będzie skuteczny.
Tu bym tylko powiedziała ostrożnie z tym słowem totalnie odciąć, dlatego że aby to odcięcie, żeby temu odcięciu nie towarzyszyło poczucie winy, że ja nagle zostawiam wszystko, bo muszę się odciąć, ale cały czas w głowie będę myślała o tym, co zostało. To też nie jest dobre i tutaj o wypoczynku też nie ma mowy, dlatego tu przed tym Państwa przestrzegam.
Bardzo dziękuję za te komentarze, podpowiedzi także. Pani Dorota Dominik, dyrektor Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej nr 2 w Rzeszowie, pedagog, psychoterapeuta i mediator rodzinny, była gościem audycji Tu i Teraz. Dziękuję.
Dziękuję, dobrego wypoczynku życzę.